Hej, siema, tu Pawlo Gaming w kolejnym odcinku Wiedźmina. Dzisiaj idziemy do druidów. Tak, druidy są tutaj, więc sprawdźmy, co te w ogóle powiedzą. I to mam szczątki? A, tak, wiwerny. Ta, wiwerny, dobra. Ale sprawdźmy, co teraz druidzi powiedzą. Bo ja z nimi nie gadałem. To zapamiętam. Ale dobra. Na sam koniec, uwaga, kurwa, kolejna wiwerna nie teraz, ludziska. Dobra, teraz pogadamy z druidami, więc sprawdzę, co teraz ci druidzi powiedzą. Bo ja z nimi w ogóle nie rozmawiałem, a chciałem, bo ja wtedy nie wiedziałem, co wydarzy się w finale. Druidzkich nic. Serio? Nie no kurwa, serio? Jaskinia elfów, to ja wiem. Karczma o trędzie. Wyspa Rybnów, to ja też wiem. Alwin. Powiedziałem Alwinowi, że powinien zostać rycerzem, a nie Wiedźminem. Dobrze, teraz jest w pewnym słońcu. Muszę znaleźć Juniora i go ożyć właśnie, to też musimy. Czekaj, jesteś tutaj na miejscu, tak? Tak. Krąg krystalicznego ognia? Ty, to jest ten! Igni. Super. Czyli natężenie znaków Igni na pewno. Dobra. Pola. O Jezus, czyli tylko tam przejdziemy, ale druidów nie było. Tu jest czekaj, tu ja pana, tu jest pustelnik. Chata pustelnika. Południca, więc pustelnik.
Z czym do mnie przychodzisz?
Masz może jakieś zadanie dla Wiedźmina?
To miłe, że pytasz. Tak, jest pewien problem, z którym nie potrafię sobie poradzić.
W czym mogę ci pomóc?
Niedaleko mojej chaty znajduje się krąg druidzki ze starożytnym posągiem bogini. To przepełnione mocą miejsce przyciąga różne, często niebezpieczne siły.
To się zdarza.
Od niedawna krąg zaczął być nawiedzany przez dziki gon.
O.
Król Gonu ma nadzieję, że uda mu się porwać ze sobą dusze wojowników pochowanych w kurhanach przy mojej chacie.
Miałem już do czynienia z Gonem. Co chcesz, żebym zrobił?
Chciałbym, abyś zabił 9 upiorów. To święta druidyczna liczba. Być może pojawienie się Wiedźmina odstraszy stąd króla Gonu, przynajmniej na jakiś czas.
O nie.
W nagrodę mogę zaoferować ci księgę o wampirach, jedną z moich chat na własność, lub też wianek z nieśmiertelników.
Dobrze. Zajmę się tym.
Zapamiętaj jedną ważną rzecz. Król Gonu jest bardzo potężnym przeciwnikiem. Żaden śmiertelnik nie może się z nim mierzyć. Nawet ty.
Jak więc mam z nim walczyć?
Przy kurhanach wojowników znajdziesz korzeń mandragory. Ta magiczna roślina będzie trzymać króla Gonu na dystans. Musisz tylko rozpalić znicz stojący w kręgu i dodać do niego nieco mandragory.
To rzeczywiście powinno pomóc.
Dobra. Czyli korzeń Mandragory, jak dobrze pamiętam. Dobra. To wszystko, dobra. No to czeka mnie dużo zabijania. No niestety. No to pora się przystosować, bo nie będzie łatwo. Wiwerna chyba sobie jaja robi. Ale dobra. I co, wszystko muszę dać? Serio, panie. Nie mam czasu. Tylko chociaż wiwernę pokonam.
Dobra, pokonałem Wiwernę znowu. Heh. Dobra. Czekaj, i co tam muszę zrobić w ogóle? Muszę użyć makrele, żeby odesłać upiory i króla na... Czekaj. Krąg królewski, czyli więc jestem na miejscu przecież. I tutaj jest wszystko w ogóle. Czy ktoś zawsze musi się spierdolić? Serio? Nie sądzę. Ale dobra, wracajmy. Może teraz trochę fabułą pójdźmy. Tutaj, w kręgi wodzie. Powiem porozmawiać z Julianem i kapłanem, to nie to w ogóle. Muszę znaleźć Juliana i go ostrzec, więc... Tak, chodźmy. No, z tym to ja się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że tak będzie. Dobra. Hej, ale cóż no. No co się dziwić, no, co się dziwić. Albo może tu przyjść wieczorem. W sumie sprawdźmy w ogóle. A ja to jak zobaczę tą trochę wątek fabuły. Okay. Idzie Alwin, czy nie? Gdzie jest Alwin? Alwin! Kurwa. Dobra, trudno no, zlepi się obok mnie. Kurde, czasem te góry są dość trochę niewygodne, bo czasem blokują. Ale myślę, że... Ale to myślę, że remake będzie trochę inny. Choć jak widziałem trochę tam przedstawione na filmie, to coś w ogóle ładnie wygląda. Znowu te wilki, co? A właśnie, jak będziemy u tego. Jak będziemy u tego Alwina, znaczy Juliana. No właśnie.
Dobrze, że jesteś.
Stało się coś?
Jakiś czas temu Alina poszła pospacerować po polach i jeszcze nie wróciła.
Aha.
Odchodzę od zmysłów. Geralt, proszę cię, pomóż mi.
Dobrze, poszukam jej.
Dzięki ci.
Właśnie, dopóki jesteś, to pozwoli, że ja sprzedam. Bursztyn. Za 60 to kurwa jest wart więcej. Panie. Ale dobra. Dobra, od żywota niestety nie ma wyboru. Rodzina panna młoda. Nie powiem, no to nie będzie takie zbyt miłe. Ja myślę, ja wiem, jak to się skończy. A oczywiście będzie cutscenka na pewno. Tyle wiem. Zapisywanie. O, cutscenka będzie. No wiedziałem. Alwin?
Cześć, Geralt. Fajnie jest bawić się na polach.
Masz naszyjnik, który ci dałem?
Tak, noszę go cały czas, tak jak Wiedźmin.
Nadal męczą cię koszmary?
Za dnia już nie, ale w nocy mam dziwne sny.
Nie musisz opowiadać, jeśli nie chcesz.
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak.
To tylko złe sny.
Czekajcie, zresztą Alwina wynika, że powinien poszukać Aliny... Czekaj, gdzie? Zresztą Alwina wynika, że muszę poszukać Aliny za dnia. Tak, to jest teraz. Południca tam jest, więc... Znowu muszę ją zabić. Dobra, szybko ją pokonam. Dobra. Dobra. Dobra, gdzie jest w ogóle Alina? Tam gdzieś na pewno, więc... Sprawdźmy. No tam gdzieś musi być. O, jest, dobra. Czy co jest? O kurwa.
Alina, kurwa.
Zbierałam maliny dla ukochanego. Miałam chustę pełną soczystych, nagrzanych słońcem malin. Nie widziałeś mojej chusty, wędrowcze? Zgubiłam ją. Wychodzę za mąż już niedługo. Muszę po raz ostatni spotkać się z ukochanym. Będzie smutny, jeśli nie przyniosę mu słodkich malin. Miłość jest cierpieniem, bólem przeszywającym mą duszę niczym włócznia. Gdzie jesteś, mój ukochany? Przyjdź i odpocznij w słońcu. Ach, siostro moja kochana, tyle razy ci mówiłam, płakałam na twoim ramieniu. Dlaczego, dlaczego? Czuję zimno. Dlaczego jest mi tak zimno?
Bo nie żyjesz, Alino.
Kłamiesz! Wydrapię ci oczy!
Ale...
Niedobrze. Kurwa, dlaczego no? Kurwa, dlaczego no? Kurwa. Więc zabiłem ją? Ty, ale serio? Zabiłem ją? Może powiedzieć jednorodziem, że Alina jest teraz południcą. O skurwysyn. A, panie, dlaczego musiało się to teraz stać? Co jest?
Zabiłaś moją Alinę!
To był wypadek!
Kłamiesz! Zawsze byłaś o nią zazdrosna! Giń!
Na szczęście, że dałem radę ją przeruchać, ale dobra. O kurwa. Niedobrze.
Wiedźminie, Wiedźminie, czy mnie słyszysz?
Ale to bardziej.
Ty, który nie jesteś człowiekiem ani duchem, śmiertelniku, za którym kroczy śmierć.
Kim jesteś?
Jestem duszą przeklętą, skazaną na wieczną tułaczkę.
Kto cię przeklął?
Ja sama, ja sama! Zabiłam moją siostrę piękną Alinę, zabiłam z zazdrości.
To ty, Celino?
Nie dla mnie miłość, nie dla mnie słońce, tak pali. Powrócę tu nocą, by zaśpiewać pieśń skargi.
Muszę znaleźć Juliana wiadomość o śmierci Aliny. No coś tak czuję, że tak powinno być. I... Dobra. Dobra, powiemy i o tym zakończymy. I na pewno wiem, że będziemy musieli wtedy zakończyć. Bo dość chyba długo trwa. Nie wiem ile, ale dość długo. Ale dziwne, bo Julian był wtedy na miejscu. Ja to wtedy pamiętam, że wtedy zabił. Aj, przejebane, kurwa, przejebane. O wilku mowa.
Tak?
Odłóż broń.
Zabiła Alinę. Zabiła moją Alinę. Już jej nigdy nie zobaczę. Co ja nieszczęsny pocznę.
Twierdzisz, że Celina zamordowała siostrę?
Tak, przyznała się. Spotkały się, pokłóciły i Celina popchnęła Alinę. Moja ukochana, upadając, uderzyła głową w kamień. Nie, to zbyt straszne, nie mogę o tym mówić.
Zatem to był wypadek.
Kiedy Celina to powiedziała, coś we mnie wstąpiło. Nie mogłem się opanować. Zawsze zazdrościła Alinie. Zazdrościła Juliana, jego pieniędzy. Zasłużyła na karę.
Alina nie odeszła. Zmieniła się w południcę.
To straszne. Muszę jej pomóc.
Zajmę się tym. Postaraj się nie zrobić nic głupiego.
Mówię powiedzieć Julian o tym, że Alina została zamordowana przez siostrę, która również nie żyje. Dobra. No tak, teraz będzie wątek, a ja muszę jeszcze dla niego zrobić... Jeszcze dla niego muszę zrobić ten. Jeszcze dla niego muszę zrobić quest z tymi bazyliskami. A z bazyliski to nie jest taka łatwa sprawa.
Karczmarz Julian.
Geralt?
Miałem poszukać Aliny.
Znalazłeś ją?
Tak.
To cudownie. Nic jej nie jest?
Usiądź i napij się. Alina nie żyje. Zmieniła się w południcę. Demona.
Nie żyje?
Tak. Wiem, że jest ci ciężko, ale nie można tego tak zostawić. Na polach będą ginęli ludzie, jeśli nic nie zrobię.
Rozumiem. Zrób co trzeba. Zapłacę.
To nie będzie srebrny grosz.
Zrób co trzeba, Wiedźminie. Jeśli możesz, szybko i bezboleśnie.
Postaram się.
Wiesz, wierzę w rozum, a nie w bogów, ale modliłem się do Melitele o ponowne spotkanie z Aliną. Miałem złe przeczucia, lecz odganiałem je. Chyba wciąż potrzebuję czasu, żeby pogodzić się z myślą o śmierci mojej Aliny. Geralt, jak to się stało?
Zabiła ją Celina, chyba przez przypadek. Ona też nie żyje.
Jak to?
Jeden gościu zasłania! Zrobił Adam, żeby gdy zobaczył, jak żąda siostrę, kochał Alinę. A zgodnie śmierci Celiny, nie jestem pewien, ale dobra, musimy powiedzieć prawdę.
Zabił ją Adam, gdy zobaczył, jak zamordowała siostrę. Kochał Alinę.
Na wszystkich bogów to straszne. Tyle cierpienia. Czym sobie zasłużyły na taki los? Geralt, proszę cię, pomóż im, a ja dopilnuję, żeby zatrzymano Adama. Musi odpowiedzieć za swój czyn.
Zrobię, co w mojej mocy.
Dobra, powiem z kimś, kto zna się na klątwie. I to musi być rzeka miejsce kąpieli na jady? Aha, dobra. Czyli tutaj droga do mostu, to potem to zrobimy. Miejsce mocy, pozostałości ruinę. Jaskier, właśnie.
Geralt?
Nie wiem, jak pomóc duchowi Aliny odejść w zaświaty.
Alina jakimś cudem weszła w posiadanie dość rzadkiego i potężnego artefaktu zwierciadła Nehaleni. Jak wiesz, zwierciadła Nehaleni służyły głównie wyroczniom i prorokom, bo bezbłędnie, choć za wile, przepowiadają przyszłość. Alina dość często zwracała się do zwierciadła.
Ze zwyczajowym pytaniem, kto jest najpiękniejszy na świecie? Jak wiem, wszystkie zwierciadła Nehaleni dzielą się na uprzejme i rozbite.
Dokładnie. Zwierciadło Aliny najwyraźniej nie było uprzejme. Może gdyby...
Tak, wiem. Trzeba znaleźć kawałki lusterka, złożyć je i pokazać Alinie.
Wówczas zrozumie, kim jest. Polecam się na przyszłość.
Jak najlepiej wysłać list?
Pójdź do rybaka. Na pewno.
Dobra.
Bywa.
Może ona jest na polach rozbita fragmenty z wiedziała Aliny? No to będziemy mieli niezły questik. Do tego. No oczywiście zrobię sobie tutaj. Tak, zapiszę. I co? I w sumie... Dobra. Ostatni raz nagram. I co? Tylko ostatni raz. A potem zakończymy do nagrywania. No to więc widzimy się w kolejnym. Więc cześć i pa pa.